Siemaneczko widzowie, jeżeli ktokolwiek to obejrzy. Czyli mój pierwszy odcinek na w ogóle YouTubie, mój start kariery z YouTube'em. Odcinek gameplay z Minecrafta na survivalu. Difficulty normal, bo nie jestem w ogóle jakiś prosem, tak szczerze to jestem noobem, nie wiem. Nazwijmy świat, po prostu świat, czemu by nie. Włączam cheaty. Wszystko włączone, wszystko jest git. Stworzymy. Tutaj tego mam trochę opowiem o moim kanale. Zresztą wam nic nie opowiem, bo nie mam nic do opowiadania, bo dopiero to jest mój, jak mówiłem, mój start kariery z YouTube'em, więc ten. Napiszcie w komentarzach, z czego byście chcieli, bym robił odcinki, tak dokładnie gameplaye. Może będę się tylko w tym specjalizował, bo vlogów za bardzo nie umiem robić i tak dalej, więc po prostu będę grał, bo umiem grać. Nie, to jest takie trochę chujowe tłumaczenie, ale jest. Po prostu jak zbieram drewno, tak jak zawsze w Minecrafcie, bo nie ma nic innego wtedy do zebrania. Akurat chyba na fajnym biomie się wreszcie zrobiłem. W ogóle zrobiłem ten sam odcinek z Minecrafta, tylko z innego świata, bo był git, ale O B S powie-, powiedział sobie, że zabrakło mi miejsca na dysku, zamiast w tym dysku, którym miał mi nagrywać, no nagrał mi w innym, tym, w którym w ogóle nie miałem miejsca, nie? I ogólnie w połowie nagrywania ogarnąłem dopiero się, się, że mi w ogóle przestało nagrywać. Po prostu przestało. Bo tak. Dobra. Nie będę tyle pierdolił o moim nieszczęściu, tylko nagrywał. Dobra, stworzyłem już crafting table, to lecimy z pierwszymi rzeczami. osiem kijków, miecz, siekiera i kilof. I na razie nic więcej nie będziemy potrzebować. Za chwilę pójdę po kamień. Ej, w ogóle jeżeli zobaczycie, że są jakieś przejścia w filmiku, to nie sobie cheaty używam, tylko miałem takie coś, że jestem alergikiem i od całego mojego życia, od startu mojego życia, co chwilę kicham. Jeżeli normalny człowiek kicha, ma katar, to kicha po prostu raz, dwa, no raz na pięć minut powiedzmy, nie? A u mnie to idzie tak, że co dwie sekundy i takimi seriami, jak w roku osiemnastce co najmniej, jeżeli ktoś się zna na broniach. Że nie kicham raz, tylko to po prostu już idzie, idzie jak seria.
Normalnie rytm mógł grać na moim kichaniu. Dobra, nie będę teraz gadał o niej, ale... Zresztą trzeba powinienem go skończyć, ale w sumie to nie jest nic ciekawego, więc... Mamy drewno, teraz znaleźć jakiegoś cave'a. Zobaczcie mi kurczaki, ale muszę żreć. Piesek, jak jeżeli zabijemy jakieś szkieleta, będziemy mogli sobie oswoić. Chcę to już kurwa jedzenie. Nie gadajcie, właśnie się odciąłem to dziecko. Fuck. Łóżko sobie jeszcze szybko zrobię. Jak będzie noc, bo nocy się, jak w ogóle się nic nie ma, to się nie da przetrwać. Znaczy da się przetrwać, tylko że ja jestem nubkiem, więc tego nie przetrwam. O. Dobra. Tam zacznę się kopać w tej górze. Na razie. Tam już jest węgiel, więc... Najsik. Szukamy się jakiejś kopalni takiej. No właśnie, takiej jak to. Widzę, tam jest jeszcze kopalnia. Najpierw sprawdzę, co jest wyższe. Aha, to nie, jednak nie jest kopalnia. Jezus, myślałem, że chciał mnie zamordować. Ale muszę sobie zrobić wszystko kamienne. Trzy. Na mieczyk. Na, na kilof. Well. Fuck this shit, I'm out. E. Patrzcie, skurczysynie. Ty, ale do mnie się nie zbliżaj. Nawet... Nie! Nie! Dzięki. Serio? Weź po prostu spal. Ty pies nie w ogóle podjeżdżasz. Ała! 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 To nie był zbyt dobry pomysł. Ała! Nie! Proszę nie! Dziękuję. Nie dedłem. Super. Może kolejna horda z tego to nie wychodzić chociaż przez sekundę, czy musi? Aha, dobra, bo to jest ogromna jaskinia, to normalne są potwory. Tak często.
Dobra, powinien mieć już kamienia cały set. Jeszcze zbiorę szybko na piecyk. To będę mógł sobie już jedzonko piec. Ja z tej kopalni wychodzę na chwilę, bo jest dzień. Jest, i tam dużo mobów się teraz respi. Ważniejszy kilof. Mieczek. Najważniejsze rzeczy. Dla mnie też najważniejszą rzeczą jest siekierka, tylko do to siekierki muszę sobie zrobić siki, które właśnie sobie zrobię. I jest, dobra. Teraz idę zebrać ten węgiel, co tu cały czas jest, tylko się drewnianym kilofem mi dało go zebrać, z tego co pamiętam, albo i nie pamiętam. Więc zbieramy. I chyba będziemy szli na dół. Nie nie mam zjarany głos. Nie chujowo słyszycie, bo na razie nie mam zbyt dobrego mikrofonu. Ale z czasem sobie spróbuję jakiś kupić lepszy, albo znaleźć, bo mam już kupiony, tylko że go gdzieś zgubiłem w domu, bo mam takie coś, że mam strych i ten strych jest taki, bo jakby graciarnią, tam są wszystkie rzeczy, nie? Ten, i pamiętam raz mi się i tam go miałem, bo go nie używałem przez długi czas, bo miałem zostać streamerem, ale nie zostałem. Czy youtuberem, nie streamerem, Jezu. A teraz nim jestem i będę go używał, dlatego będę musiał go teraz znaleźć. Szybko zrobię piecyk. Sobie jedzonko ugotuję. Bo się troszeczkę ciemno się robi. Ja tam chcę iść, ja tam bardzo chcę iść, ale tam się boję iść. Bo co chwilę słyszę dźwięki mobów. Dokładnie pająka. Powiem, że pająki nie atakują, jeżeli się ich nie sprowokuje, ale i tak. Trochę ból dupy, bo nie chcę, jak na poprzednim odcinku. Znaczy, nie nagrałem go, bo ten, ale co chwilę mnie właśnie jakiś mob zabijał. Dobra, mam przysikałem. Sobie coś zjem i się uleczę.
Dobra, to idę. Mam nadzieję, że mnie nikt nie zabije, chociaż przez sekundę. Jakby się okazało, że tu w pobliżu gdzieś jest kopalnia. I to nie byłoby złe, tylko że te, te cave pająki przychodziły z tej kopalni. To był już problem. Chodzi mi o taką kopalnię, kopalnię, że taką drewnianą z tymi, no nie wiem, czy jakiś ten, bo na, na kopalnię taką i na tamtą mówię tak samo. Nie wiem, czy w ogóle ktokolwiek, ktokolwiek wie, o co mi chodzi. Czy jest, czy jest śmiesznie, po prostu tak jest. Yy, może tak to zrobię wtedy. Jest. To jedno żelazo. Żeby teraz tam teraz nie spadł. Czekaj. To... Aha, to tam zebrałem jeszcze inne żelazo jakieś. Dobra, to teraz są dwa żelaza. Sobie to zabuduję i postawię tu torczy. Tu. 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 I będzie git. Dobra, a teraz jakieś dziesięć węgla. Czekaj, co? Jaka wysoka kopalnia tutaj? Dobra, nie wnikam, byle że dobrze, że nie umarłem.
Nie mogę w ogóle żelaza znaleźć. To jest słabe, a żelazo to nie diaks, to nie powinno być takie rzadkie. O, jest. O, jackpot. Dużo tego. Chwilę pójdę sobie to wszystko przetopić na górę. I lecimy z następnym. Najważniejsze to tarcza, bo możesz nawet z drewnianym mieczem, a tarczy drewnianej zrobić nie możesz. To nie jest najlepiej. I tarcza się tak by mega, mega przydaje, ponieważ można blokować ją wszystkie ataki. Jakby też nie wiecie, ale pewnie wszyscy wiedzą. Dobra. Zbiorę jeszcze ten węgiel i idę sobie to wszystko przetopić na górę. I pójść spać, żeby zrobić domek z dirta. Taki na razie. Mamy, mamy dwadzieścia żelaza. Znaczy mi powinno to starczyć. Na pewno na cały set. Znaczy nie na cały set, czyli na armor, ale na itemy wszystkie z żelaza. Ale nie wiem, czy na coś więcej jeszcze. A raczej nie. A zobaczymy. Tam to wyjdzie. Dobra, piąty level. Może być coś nice. Nie atakuj mnie. Dziękuję. Pójdę sobie tylko przypalić, wolę nie ryzykować swoim życiem i, i pójść spać. Teraz będzie dzień, to teraz nie dednę.
Nie. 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 Powiedziałem nie. Kolejny. Fuck. Tego się nie spodziewałem. Dobra, niech to się przetapia. Jest jedzonko. Ja sobie pozbieram drewno w tym czasie. Ja sobie uzbiorę tak ze stak tego, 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 tego drewna. I będzie git. I akurat mi się przytopisz całe żelazo. Powinno chociaż. Okej, w następnym odcinku pokażę wam poradnik, jak mieć Minecrafta za darmo. Nie żadnym kraku, który jest bardzo trudny, tylko na S K Launcher. Który zagram po tym filmiku od razu. Nagram. Nagram. Bo zainstalować. Dam link w opisie. W opisie tego filmu dam link do następnego, gdzie będę instalował S K Launcher. Ja teraz gram na normalnym Minecrafcie, ponieważ niestety na S K Launcher nie możesz grać z kolegami, ale, ale możesz grać. I to jest ważne. Możesz mieć skina i to jest taki normalny Minecraft. Taki wręcz mógłbym powiedzieć legalny, chyba nawet jest legalny, dosłownie. Czekajcie, bo mi sąsiad dzwoni w szybę.
To sobie wyobraźcie, że pierwszego stycznia ktoś dalej fajerwerki daj, strzela. A nie, czekaj, to rewolwer. Dobra. Nieważne. Lecimy dalej z odcinkiem. Już mam prawie staka tego drewna. Dwa, trzy, trzy, cztery. Jest już całe drewno? No już prawie całe. Będę musiał oczyścić ekwipunek. Węgla. Dam jeszcze ten pokój, mam nadzieję, że, nie to, że to nie problem. Ja prawdopodobnie to za chwilę wytnę, jak będę montował film. Dobra. Mieczyk. Kilof. I oczywiście tarcza najważniejsza. Jest. Czyli no. Kto strzelał w tej godzinie teraz fajerwerkami? Kurde no. Sąsiad trochę przesadza. Że ja na takim trochę jakby można powiedzieć, że zadupiu mieszkam. Dobra. Na większość rzeczy mi starczyło, z czego się bardzo cieszę. O. Jabłuszko. Dobra. To tutaj wszystkie wywal, tutaj wszystkie potrzebne rzeczy. Których nie potrzebuję. Już to ładnie posortuję. Dobra. To sobie przeczyściłem ekwipunek, więc gdzieś już dalej tam, na dół i nie umrzeć. Wreszcie mogę nie umrzeć. Nie, czemu mam dalej ten mieczyk w ekwipunku? Drewniany.
Siemanko, pająk, ty jesteś spoko ziomy. Nie zabijasz mnie. To jest spoko. Nie zmieniaj się. Okej, do widzenia. Ja sobie pójdę tą stroną. Lepiej. Ty, o... Ty tak ty się teleportujesz, ty człowieku. Ty ci też jeden. No. Kurde, nie drewno kościa bym mógł sobie psa oswoić już. No co wy, znowu nami horda za chwilę przyjdzie. Dobra, to wy się tam pozabijajcie, ja wam nie przeszkadzam. Pozwólcie sobie, że ja sobie to, że pójdę. Kurde, dzięki się jestem nawet mojej obroni wtedy. A, wow, aż trzy kości. Będzie na roślinki i na pieska. Mm. To bardziej teraz prowadzi chyba w górę niż tu. No właśnie. Gdzieś tu jeszcze jest ślepy zaułek, z tego co rozumiem, sprawdzę to jeszcze drugi raz, czy nie ma żelaza. I nie ma. Nic tu nie ma. Dobra. Będę musiał zrobić nowe pochodnie, które w sumie zrobię sobie teraz. Kilka tylko. Tylko nie cały stack. Chwilę się głodny robię. Dobra. Pójdę tam na dół. Mam nadzieję, że nie dednę. Byłoby miło, żebym nie umarł. Kto by powiedział, że ma być miło? Czekaj, co? Gdzie to są moje pochodnie? Czekaj, czekaj, czekaj. Aha! Ty to tak naprawdę, tutaj naprawdę nic nie ma po prostu, tak? Albo, a nie, nic nie ma. Okej. Muszę znaleźć nowego cave'a w takim razie. Sobie kobla i się podbudujesz do góry. Bo po prostu wrócę z moją ścieżką.
No to myślałem, że kurde tutaj coś będzie, a tutaj nic nie ma. Szkoda. Ale w sumie co ja ślepy, że kurde nie zauważyłem, że są tam już moje pochodnie. Już się robi noc, więc znowu spanko. Nie wiem, czy widzicie, ale mi się właśnie chyba ręka zbagowała. Chyba mam złamaną. Tak, to nie było śmieszne. Dobra. No to już lecimy dalej. Biorę to i poszukam jakiegoś innego biomu, jakiś, jakiegoś miejsca, gdzie coś będzie. Jakaś jaskinia dokładnie. Te góry mają tyle za G B, a żadnej z nich co do jaskini. Nie, nie rozumiem tego. Za chwilę już dobijemy trzydzieści minut, żeby ten filmik trwał, nie, nie trwał za długo, to już będę kończył. Jest cztery minuty. Szukam jakiegoś miejsca. Ale już ten filmik to trochę za długo, to przecież nie jest live. Tylko odcinek zwykły, więc... Nie wiem, chyba tam powyżej, powyżej wyżej pięćdziesięciu godzin nie może być filmik, a nikt mnie nie będzie oglądał, jeżeli będzie taki długi filmik i będzie taki nudny. Tam są góry. Szybkie jedzonko. Idziemy dalej.
To wygląda jak jaskinia albo jak jeziorko. Jeziorko. A tutaj się zaczyna las. Taki normalny las. Czyli kolejny biom. Teraz jesteśmy na coś na półgórzystym terenie. Półgórzystym, bo coś ma... A nie, czekaj, tam, tam, to, tam u góry coś ten. Czekaj, to tamtą stronę jest górzysty biom. Tamtą stronę jest dżungla, a w tamtą stronę jest normalny. W tamtą stronę zimowy, a w tamtą jest normalny. Jo. Czy można powiedzieć, że jesteśmy jakby po środku tych wszystkich biomów. Dobra, to na dzisiaj wszystko. Będę kończył odcinek. Zostawcie suba, jeżeli będziecie chcieli. To naprawdę dużo mi pomoże. Będę w sumie wreszcie może na tysiąca subskrypcji będę zarabiał i zrobię jakiś special. Więc nice. Więc do widzenia, widzowie. Cześć.